Czasem wystarczy iskra mała, by straż pożarna pracę miała. Pamiętaj, z ogniem żartów nie ma, bo często życie to ich cena.
Jak myślicie, kto mógł wysłać takie ostrzeżenie i w jakim celu?
To strażacy wysłali ten list, aby przypomnieć wszystkim, jak niebezpieczne są pożary i praca strażaków.
Projekt, który dzisiaj podsumowaliśmy w Chojniku, jest projektem realizowanym przez Oddział Wojewódzki Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Małopolskiego. Jest on realizowany przez nas od 5 lat i skierowany jest do uczniów klas 1 do 3 szkół podstawowych.
Działania, które tutaj podejmowaliśmy, miały przede wszystkim na względzie nauczyć uczniów w sposób praktyczny reagowania w sytuacjach trudnych, w sytuacjach zagrożenia. W związku z powyższym te umiejętności, które tutaj zdobywali w sposób praktyczny i w sposób teoretyczny, poprzez udział w zajęciach w odpowiednio przygotowanych pomieszczeniach symulacyjnych, na pewno dużo dzieciom dały.
Ta młodzież wie, jak się zachować w razie danego zdarzenia. Jest już malutko przygotowana, wie, gdzie zadzwonić, przede wszystkim zadzwonić, czy to po straż, czy po pogotowie ratunkowe, czy policję, gdzie zachodzi potrzeba do jakichkolwiek udzielenia pomocy, no bo tych wypadków, tych kataklizmów mamy coraz więcej i to właśnie dobrze, że te dzieci już wiedzą, przede wszystkim pomóc temu, czy staruszkowi, czy w wypadku drogowym przejeżdżając, czy przechodząc zasłabnięcia i tak dalej, to wszystko tutaj było widać, że te dzieci już mają to wiedzę i to świadomość.
Powiedzcie, czego nauczyliście się podczas zajęć strażackich?
Jak robić sztuczne oddychanie i masaż serca.
Nauczyliśmy się, jak się zachowywać w czasie pożaru. Nauczyliśmy się, jak zachować się w różnych wypadkach, na przykład w czasie pożaru, albo jak zrobić masaż serca.
A czy uważacie, że takie zajęcia dla Was były przydatne?
Bardzo.
A dlaczego?
Na przykład, bo można się wiele nauczyć, gdyby można iść ze szkoły i napotkać na jakiś wypadek, więc zawsze można pomóc.
W trakcie projektu dzieci brały udział w zajęciach teoretycznych i praktycznych.
Miały możliwość zapoznania się ze sprzętem, umundurowaniem strażaków ochotników z miejscowej jednostki OSP w Chojniku, a także były na wycieczce w Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Tarnowie, gdzie zapoznały się ze sprzętem używanym do różnego rodzaju działań ratowniczo-gaśniczych.
A dzisiaj również w szkole kulinarna część przedstawiona również przez uczniów. Proszę powiedzieć coś więcej na ten temat. Z jakiego projektu zostało to zrealizowane i co przedstawiało?
Otóż te działania kulinarne, które mieliście Państwo możliwość skosztować i zobaczyć, są realizowane w ramach projektu, który podjęła klasa druga gimnazjum w ramach obowiązkowego projektu edukacyjnego, który muszą podjąć, aby móc ukończyć gimnazjum. Jest on realizowany przy współudziale firmy Winiary i uczniowie w comiesięcznym cyklu przygotowują różne dania, którymi częstują gości przybywających do szkoły. I dzisiaj w menu była kuchnia grecka.